Cześć kochani, z tej strony Kornelia. Witam Was w kolejnym słodkim vlogu. W dzisiejszym vlogu chciałabym Wam pokazać przepis na niesamowicie prostą, a zarazem bardzo efektowną oraz smaczną tartę z jabłkami. Trochę oszukamy, ale sprawimy, że tarta będzie naprawdę bardzo, bardzo dobra. Nie będziecie również potrzebować do niej miksera, tylko i wyłącznie blendera. Także przepis jest naprawdę łatwy i zapraszam Was do oglądania.
Zaczynamy od przygotowania ciasta kruchego. Będzie nam potrzebna jedna szklanka mąki, jest to 170 g mąki pszennej. Do tego będziemy również potrzebować 100 g zimnego pokrojonego w kostkę masła, jest to dokładnie pół kostki zwykłego sklepowego masła. Dodatkowo będziemy również potrzebować jedną łyżkę cukru lub cukru pudru, dosypujemy ją bezpośrednio oraz 4 do 8 łyżek wody. Opcjonalnie możecie również użyć jajka. Teraz wszystko albo rozcieramy palcami, albo miksujemy szybko w malakserze lub food procesorze, jeżeli go używacie. Takie ciasto nie lubi ciepła rąk, dlatego staramy się zrobić to jak najszybciej. Takie zagniecione ciasto w kulkę będziemy zaraz bezpośrednio wałkować. Ja wałkuję ciasto kruche między dwoma arkuszami papieru. Możecie to zrobić oczywiście na blacie podsypanym mąką, ale w ten sposób unikniecie bałaganu. Kładę kulkę ciasta na jednym arkuszu papieru, następnie przykrywam drugim oraz wszystko spłaszczam. Następnie blokuję sobie ten papier biodrem, po to, żeby papier mi się za mocno nie przesuwał po blacie i wszystko zaczynam wałkować, tak żeby nie było to ani za cienkie, ani za grube, aż do momentu, kiedy ciasto będzie ładnie rozwałkowane. W tym momencie ciasto odkładamy do lodówki na około 15 do 20 minut i pozwolimy mu odpocząć. Nastawiamy następnie piekarnik na 175 stopni na ustawienia góra-dół. Możecie dodatkowo włączyć również termoobieg.
Kochani, piekarnik się nagrzewa, ciasto jest w lodówce, teraz czas na przygotowanie naszego błyskawicznego jabłkowego nadzienia. No i teraz wychodzi ten moment, kiedy będziemy trochę oszukiwać. Ktoś może powiedzieć, że jest to profanacja, ja powiem, że jest to po prostu sposób na efektywne i szybkie oraz przyjemne pieczenie w domu. Będziemy mianowicie używać gotowych jabłek, możecie je kupić w Lidlu, Biedronce, jakimkolwiek innym sklepie. To są jabłka prażone, wystarczy Wam jeden słoik. Ale jeżeli oczywiście macie jabłka w domu, to możecie to zrobić samemu, wystarczą Wam 4 jabłka podsmażone z masłem oraz cukrem na patelni. Ja sobie to wszystko ułatwię i przygotuję to bezpośrednio z jabłkami ze słoiczka.
W celu przygotowania naszego nadzienia przekładamy po prostu nasze jabłka ze słoika do garnuszka i zaczynamy je podgrzewać. Możecie dodać również odrobinę cynamonu lub innej przyprawy korzennej, którą macie akurat w szafce. To wszystko podgrzewamy po to, aby smaki się połączyły i oczywiście mieszamy. Tak jak wcześniej wspominałam, możecie również zrobić to z własnych jabłek na patelni z masłem, cukrem oraz przyprawą. Jak wolicie, tak będzie wyglądało nasze nadzienie. Teraz będziemy przechodzić do upieczenia naszej tarty. Ciasto spędziło 15 minut w lodówce, jest schłodzone. Możecie użyć do tego jakiejkolwiek formy chcecie. Ja będę używała rantu, możecie użyć typowej tortownicy lub prostej formy do tarty, z którą będzie Wam najłatwiej. Ciasto powinno bez problemu odchodzić od papieru do pieczenia. Używam rantu, którym delikatnie odciskam sobie kształt, a następnie będę docinać je 2 cm od tego kształtu z zapasem, po to, aby mieć właśnie ten brzeżek naszej tarty. Możecie to zrobić zwykłym nożem kuchennym lub takim nożem do makaronu i pizzy, którego używam ja. Pozbywamy się nadmiaru, a teraz ciasto będziemy przekładać do naszej formy. Nie musicie używać ani dodatkowo masła, ani mąki. Ciasto ma wystarczająco tego w samym sobie, żeby bezpośrednio odchodzić od formy. Przekładamy to jednym zwinnym ruchem. Im wyższa będzie Wasza forma, tym ciężej będzie Wam to zrobić, ale nie martwcie się, to jest rustykalna tarta oraz ciasto kruche, które pozwoli Wam wszystko bezpośrednio dopasować bez żadnego problemu. Możecie sobie wszystko dociąć, dokleić palcami, ale też nie za długo, ponieważ ciasto nie lubi temperatury. Wszystko dziurkujemy sobie widelcem, a następnie przekładamy na około 13 do 15 minut do nagrzanego piekarnika. Po upieczeniu będziemy studzić nasze ciasto.
Kochani, nasz spód od tarty jest upieczony. Teraz możemy przełożyć go na paterę, także bez żadnego problemu naprawdę podniesiecie Waszą formę. Czy to będzie forma od tarty, czy tortownica. I delikatnie przekładamy sobie ją na naszą paterę i teraz będziemy wykładać nasze jabłka. I słuchajcie, prawie gotowe. Chodzi o to, żeby Wasza tarta była jeszcze delikatnie ciepła, tak samo jak i jabłka, po to, aby Wasze smaki się połączyły. Teraz odstawiamy tartę do całkowitego wystudzenia i przejdziemy do zrobienia kremu oraz do mierzwionej czekolady na samą górę naszej tarty.
Teraz przechodzimy do zrobienia kremu. Będzie nam potrzebne 250 g mascarpone schłodzonego, 200 g schłodzonej śmietanki 30 lub 36 oraz 2-3 łyżki cukru pudru. Zaczynamy od przełożenia naszego mascarpone do miski. Możecie oczywiście do kremu użyć albo blendera, albo miksera. Nie ma to różnicy, chciałam Wam pokazać, że blenderem też się da. Zaczynamy od rozluźnienia mascarpone blenderem lub mikserem. Teraz będziemy dolewać stopniowo śmietanki, delikatnie miksując po to, aby wszystko się ładnie połączyło. Będziemy tak miksować aż do momentu, kiedy krem zgęstnieje i w tym momencie zaczynamy dodawać nasz cukier puder. Możecie to zrobić na jeden raz. Miksujemy aż do momentu, kiedy nasz krem będzie gładki, gęsty i aksamitny. Jeżeli zdecydujecie się na używanie blendera, czas Waszej pracy może się delikatnie wydłużyć. Teraz będziemy przekładać nasz krem na mocno schłodzoną tartę. Pamiętajcie, że musi być zimna, ponieważ inaczej krem się rozpuści. I jest prawie gotowa, teraz tylko czas na mierzwioną czekoladę. Słuchajcie, ta mierzwiona czekolada to niesamowicie efektowna, ale bardzo prosta dekoracja. Będzie nam potrzebna tabliczka jakiejkolwiek czekolady oraz duży nóż kuchenny, a także talerzyk, na który będziemy to wszystko przekładać. Zaczynamy od rozpakowania naszej czekolady. Możecie użyć białej, mlecznej, gorzkiej, jakiej tylko chcecie. Ja używam mlecznej i uważamy, żeby nasza tabliczka była w całości. No i słuchajcie, przechodzimy do sedna. Nasza tabliczka leży, a my przykładamy do niej nóż pod kątem 45 stopni i zaczynamy wykonywać tego typu ruchy, delikatnie naciskając, nie za mocno, tak żeby czekolada się nie połamała. I w ten sposób uzyskujemy właśnie takie niesamowicie delikatne płateczki czekolady, które odkładamy sobie na talerzyk. Uważajcie, żeby za mocno ich nie dotykać, ponieważ są bardzo cieniutkie i nie chcemy, żeby się rozpuściły. Kontynuujemy tą czynność, aż uzyskamy pożądaną ilość naszych czekoladowych płateczków, naszej mierzwionej czekolady. I tak będzie wyglądać. Teraz możemy to na chwilę odstawić do lodówki, jeżeli jest ciepło w kuchni.
Kochani, nasza tarta jest już prawie gotowa. Wystarczy, żebyśmy tylko ją złożyli. Mamy tutaj tartę z kremem, przygotowaną mierzwioną czekoladę. Ja dodatkowo mam jeszcze złoty waniliowy spray z Food Colors. Możecie go oczywiście pominąć albo użyć złotego barwnika lub pozostawić czekoladę taką, jaka jest.
Na tartę delikatnie przekładam mierzwioną czekoladę, uważając, żeby płateczki się nie połamały. Dodatkowo będę również używać złotego waniliowego sprayu po to, aby dodać delikatnej złotej dekoracji.
Kochani, mam nadzieję, że podobał Wam się ten vlog. Będzie mi miło, jeśli zostawicie subskrypcję, łapkę w górę lub komentarz. Koniecznie dajcie znać, jeżeli planujecie również zrobić tą tartę. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Kornelia.
Ciasto przechowujemy oczywiście w lodówce z dala od intensywnych zapachów. Możecie przygotować je dzień wcześniej.